Psi Patrol. Pieski i dinozaur w potrzebie. Pieski zjawiły się w salonie dla zwierząt Katie, aby umyć zęby. Twoja kolej, Marshall, powiedziała dziewczynka i wyszczotkowała zęby pieska, usuwając przy okazji kawałek jedzenia, który między nimi utknął. Teraz mam najpiękniejszy uśmiech, ucieszył się piesek. A nie, bo ja, zaśmiał się Chase. Konkurs uśmiechów, powiedziała Sky i wszyscy pokazali swoje lśniące zęby. Tymczasem w Dinoświecie Rex miał dla swoich przyjaciół, Taylor i Brachiozaura Benego, niespodziankę. Jestem bardzo ciekawa, co dla nas przygotowałeś, zastanawiała się Taylor. Nagle z głębi ziemi wydobył się głośny pomruk. Pospieszcie się, poganiał Rex. Nie chcę tego przegapić. Piesek zaprowadził przyjaciół w pobliże sporego krateru. Okej, staniemy tutaj, oznajmił. Tymczasem tajemniczy pomruk narastał, aż w końcu z krateru wystrzelił wysoki strumień wody. O rany! Co to? Taylor nie kryła zdumienia. To gejzer zimnej wody, wyjaśnił Rex. Wyrzuca strumień wody co godzinę od 10 000 lat, kontynuował piesek. Nagle z oddali dobiegł jakiś dziwny hałas. Co to może być? Zdziwił się Rex. Przyjaciele pobiegli w stronę dżungli i zobaczyli przewracające się drzewa. O nie! Jedno z nich zaraz uderzy małego stegozaura. Uważaj! Krzyknął Rex. Mały dinozaur wskoczył do jamy w ziemi i dzięki temu uniknął uderzenia. Ale przewracające się drzewa zatarasowały wyjście i maluch został uwięziony. Sami nie damy rady ich usunąć, martwiła się Taylor. Wiem, po kogo zadzwonić, odpowiedział Rex i nacisnął znaczek na swojej obroży. W Zatoce Przygód Ryder odebrał telefon. Cześć, Rex, co słychać? Przywitał się chłopiec. Mały dinozaur wpadł do dziury, a wielkie drzewa blokują wyjście, wyjaśnił piesek. Nie martw się, nie ma dinozaura, którego nie uwolnimy, odparł Ryder i dodał. Psi Patrol, zbiórka w Dinopatrolowcu.
Pieski pobiegły w stronę pojazdu, a Marshall dotarł tam jako pierwszy. To dzięki zastosowaniu smaru, zachichotał. To znaczy pasty do zębów. Pieski śmiały się, a dinopatrolowiec mknął w stronę dinoświata. Na miejscu, w dinowieży, wszystkie pieski ustawiły się w szeregu, gotowe do akcji. Dziękuję wam, powiedział Ryder. Mały dinozaur potrzebuje naszej pomocy i to szybko. Do tej misji wybieram Rockiego. Użyj chwytaków pojazdu do przesunięcia drzewa. Zielone znaczy jedź, odpowiedział Rocky. A ty, Rex, usuniesz drugie drzewo za pomocą swojego dino-chwytaka. Gotowy do dino roboty, potwierdził Rex. Następnie Ryder zwrócił się do Sky. Kiedy drzewa będą usunięte, podlecisz swoim samolotem i za pomocą uprzęży wyciągniesz małego stegozaura na powierzchnię. Oto pies, który lata, szczeknęła pilotka. Psi patrol był gotowy do akcji, a Rex wskazał przyjaciołom kierunek. Kto powycinał te wszystkie drzewa? Dziwił się Ryder, gdy dotarli na miejsce. Powycinał? Raczej powygryzał, odparł Rocky, wskazując na ślady zębów. To tutaj, powiedział Rex i pokazał dziurę w ziemi. Przyjaciele zaparkowali pojazdy, a Rex powiedział coś do dinozaura w jego języku. To znaczy, trzymaj się, mały, wyjaśnił piesek. Rocky i Rex wzięli się do pracy. Chwytaki w ich pojazdach sprawnie przesunęły powalone drzewa. Niezwykła współpraca, pieski, powiedziała Taylor. Okej, Sky, twoja kolej, Ryder zwrócił się do pilotki. Sky opuściła uprząż i wyciągnęła stegozaura z dziury. Kiedy Sky szukała miejsca, żeby bezpiecznie postawić małego dinozaura na ziemi, rozległ się potężny ryk. Ten ktoś jest całkiem blisko, powiedziała, po czym znów ktoś zaryczał. A teraz jest jeszcze bliżej, zauważył Ryder. To głos T-Rexa, wyjaśnił Rex. Czy wiecie, że T-Rex znaczy król jaszczurów? Król jaszczurów nie jest zadowolony, rzekł Rocky. Sky, czy widzisz go z góry? Zapytał Ryder. Pilotka przeleciała nad drzewami, wypatrując gada, aż w końcu dostrzegła, jak gryzie drzewa, a nawet skały. Znalazłam go, robi tu ogromny bałagan, zameldowała.
To dziwne, T-Rexy zwykle nie jedzą drzew, a już na pewno skał, zamyślił się Rex. Sprawdźmy, o co chodzi, zanim ten jaszczur zniszczy całą dżunglę, zdecydował Ryder. Przyjaciele ruszyli. Po chwili znaleźli T-Rexa na polanie. Co on mówi? Zapytał Rexa Ryder. Głównie aj, boli mnie paszcza, wyjaśnił piesek. Tylko nie wiemy dlaczego, zmartwił się Ryder. Sky, czy możesz podlecieć bliżej i zajrzeć mu do buzi? Pilotka podleciała do T-Rexa i zauważyła gałąź, która utkwiła między jego zębami. Założę się, że próbuje się jej pozbyć i dlatego gryzie wszystko, co napotka, powiedział Ryder. Musimy mu pomóc, ale jak? Zastanawiał się Rex. Rocky wpadł na pewien pomysł. Pamiętacie, jak Katie usunęła kawałek jedzenia, który utkwił między zębami Marshalla? Zapytał piesek. Racja! Silnym strumieniem wody! Zawołał Ryder. Chłopiec zadzwonił do Marshalla. Potrzebujemy ciebie i twojego działka wodnego, wyjaśnił. Jest tu T-Rex, któremu przydałoby się mycie zębów. T-Rex? Zająknął się piesek, ale po chwili dodał. Jestem gotów do hał-hał pomocy. Marshall wskoczył do swojej ciężarówki i ruszył w głąb dżungli. Z góry Sky obserwowała okolicę, gdy nagle dostrzegła, że T-Rex biegnie prosto na małego stegozaura i jego mamę. Marshall, szybko! Powiedział Ryder, jak tylko piesek dotarł na miejsce. Użyj działka wodnego, żeby usunąć gałąź z pomiędzy zębów T-Rexa. Powiedz, a kolego. Marshall wycelował strumień wody, ale nie trafił, bo T-Rex odwrócił się i uciekł. Jestem za daleko. Musimy podnieść Marshalla wyżej, oznajmił Ryder. Rex i Taylor jednocześnie wpadli na ten sam pomysł. Gejzer! Zawołali. Taylor przypomniała, że gejzer wystrzeliwuje strumień wody co godzinę. I zaraz będzie znowu gotowy do erupcji, dodał Rex. Doskonały pomysł, pochwalił ich Ryder. Marshall, jedź w stronę gejzeru, a ty, Rex, spróbuj skłonić T-Rexa, żeby odwrócił się w stronę wozu strażackiego.
Rex podjechał do dinozaura i przemówił w jego języku. Hej, ty, tutaj! Ryczał Rex, aż dinozaur odwrócił się w jego kierunku. W tym czasie Marshall ustawił się na pozycji. Nagle gejzer wyrzucił w górę strumień wody i wystrzelił Marshalla w górę. O, ten pies chyba lata! Zawołał piesek strażacki. Marshall, teraz! Krzyknął Ryder. Piesek wystrzelił strumień wody prosto w paszczę T-Rexa i udało się! Gałąź wypadła z pomiędzy zębów olbrzyma, po czym wydał on z siebie głośny ryk. W porządku, to był radosny ryk, wyjaśnił Rex. Powiedział także, bardzo dziękuję. Psi patrolu, pomogliście dinozaurowi w potrzebie, powiedziała Taylor. Gigantyczne gratulacje. Dzięki, Taylor, a gdy masz duże dino kłopoty, dzwoń po pomoc, odparł Ryder. I często myj zęby, dodał ze śmiechem Marshall.